Wieża Babel. Jak szczyt, tak w parterze. Niby zgoda, a krok jest od draki. W opozycji maślarze, harcerze. Koalicja? Tam wszystkie cudaki. Część w Brukseli, bo życie tu marne. I krajowe trzymane wciąż w garści. Prezes, Kot, Morawiecki i Czarnek. Tusek, Romek i Żurek vel Barszczyk. Ciągle w zwarciu są po wyborach i bez przerwy na afer tropie. Pierwsze - honor, ojczyzna, Kasiora. Drugie - żenić chcą chłopa z chłopem. Wszystko szczerze, żadne nie kłamią i pociotków zawsze nagrodzą. Baby też chcą się żenić tak samo. Staromodne za mąż wychodzą. Zawsze wszystko najlepiej wiedzą. Cierpią za nas. Ogrom tych mąk. Cóż nam począć szaraczkom pod miedzą? Faka im pokazać z dwu rąk.